Nam tego nie musisz mówić. Myślisz, że na speakerie siedzą tylko takie tępe osoby. Na, najbardziej mnie denerwuje to, że nie można o niczym mówić, że ludzie na speakerie są tacy zastraszeni, że Andrew nie może do mnie pisać na priv, bo królowa powiedziała, że Celciusz dostał za, za privy, to ja już sobie myślę, Andrew, nie pisz do mnie, bo, bo ty też dostaniesz i tak dalej, i tak dalej. Normalnie czuję się jak w obozie, aczkolwiek nigdy nie byłam w obozie. Ale przecież partyzantka, partyzantka Jan Cześć, partyzantka <laughs> dostała globala za to, że, że się, że się pochwaliła, polansowała i chciała i jej dali. I, i wszyscy wiedzą przecież, że ona do Celsjusza jeździ i do Polskota lata.
Halo? A ja myślę, że strach jest fajnym y, uczuciem, odczuciem i fajnie się pobać trochę. Nawet w pisaniu na priv. Czy to jakieś tam zagrożenie globalem? Fajne. Y, Ja zejdę i zobaczę, co jeszcze wymyślicie, bo ja tak trochę z lotu ptaka.